Cześć, w tym poradniku pokażę wam, jak zrobić taką ścianę z zwykłego plane'a poprzez dodawanie normal texture. Normal texture? No tak, normal texture i zwykłych tekstur. I jak zrobić ze zwykłych tekstur normal teksturę. Dobra, to zacznijmy. Tak, tutaj już jest gotowe. Zrobię nowy plik. Tak, usuniemy naszego początkowego boxa. Stworzymy poprzez Shift A plane'a, tutaj mesh plane. Teraz go trochę rozciągniemy. S jako scale. Dobra, tak. S Y, bo to ma być ściana. Teraz obrócimy go w pionie, żeby jakoś jakoś stanął tutaj fajnie. E, w sumie może być tutaj. No i to by było na tyle z modelowania. Teraz przejdziemy do teksturowania. Po pierwsze nadamy mu materiał poprzez tutaj te okienko niebieskie, te kółko. Jakby co, przechodzę tutaj po prostu przytrzymując środkowy przycisk i ruszając myszką na boki. Tu plane, dajemy new. Tworzymy nowy materiał. Tu teksturę jeszcze nie będziemy, do, jeszcze nie będziemy dodawać. Link do, te, do obrazków Wam podam w opisie, więc jakby co, to on tam będzie. Dobra, tu już mamy mieć włączonego Gimpa, który, <clears throat> dzięki któremu tutaj spreparujemy naszą teksturę, żeby była jako normal mapa. To tak. No. To dajemy nasz plik, tu się ładnie załadował. I tworzymy tak, najpierw kolory, desaturacja. Można to zrobić tak samo w Photoshopie, jak i w Gimpie. Ja po prostu wolę Gimpa, bo jednak wolę darmowe rozwiązania, jeżeli są. I tak, tutaj wybierz odcień szarości opartego na jasność, nie, tylko jaskrawość, ponieważ to jest jednak trochę ciemniejsze i lepiej to wygląda. Teraz jeszcze raz w kolorach ustawiamy poziomy. Bierzemy tak, tutaj ten poziom, zaraz się zobaczy, żeby nie było za ciemne. Chodzi nam o to tutaj tylko, żeby te szczeliny pomiędzy cegłami, żeby one były widoczne, były białe. Ok, o. O. No. O taki efekt mi chodziło. Ok. I teraz jeszcze jedną rzeczą, którą zrobimy tutaj w Gimpie, będzie inwersja kolorów. Żeby to, to co jest czarne, było białe, a to, co jest białe, było czarne. No. I to by było na tyle. Zapisujemy to gdzieś. Ja już to mam w sumie zapisane. Wy to sobie możecie zapisać jako... Ja to mam zapisane jako ściana. To możecie to zapisać jako ściana dwa albo ściana normal mapa. Dobra, wychodzimy z Gimpa.
I tak. Skoro już macie tą ścianę, z, raczej macie już z tekstury tej ściany zrobioną normal mapę, dajemy tak nową teksturę do materiału najpierw. Oczywiście trzeba zrobić materiał, jeżeli zapomnieliście zrobić materiał, to to nie wyjdzie. Więc róbcie materiał. Image or movie, czyli inaczej obrazek albo filmik. Dodajemy nowy, czyli otwieramy. Ja tutaj muszę znaleźć w moich dokumentach e, tutaj ściana duże. Ona tutaj już będzie dodana. I teraz druga, do, drugą dodamy teksturę, która będzie naszą normal mapą. Też e, wszystko mam w tym samym miejscu. Ok. Zobaczymy, jak to wygląda. A, tu to na razie w ogóle nie wygląda. Ogólnie to ma tak wyglądać. Dobra. Teraz ustawimy... O nie, najpierw wam pokażę, jak będzie wyglądać ściana, po prostu z nałożoną teksturą bez normal mapy. Nie. To sobie wyłączymy. O, tak. To będzie to. Zapiszę to sobie, żeby później szło porównać to z, z następną. I uwierzcie mi, to będzie różnica jak... No, różnica będzie imponująca. Dobra, zapisujemy to. Zapiszę to sobie na C. To już wcześniej zapisywałem, bo robiłem próbę. Dobra, jest zapisane. Teraz co robimy? Przechodzimy do drugiej tekstury. Ja akurat to odznaczać nie musieliście, ale jak odznaczyliście, to zaznaczcie, bo to jest ważne, żeby ona się pokazywała jednak. I tu mamy Influence. Tu mamy Diffuse i kolor. Wyłączamy kolor. W geometrii dajemy normal, na jedynce się zostawi. No i to jest tyle, co się robi z tą teksturą. Teraz znowu renderujemy. No i różnica jest kolosalna w porównaniu do poprzedniej, do poprzedniego obrazka. A, nie mam tutaj. O, są sloty, nie wiedziałem nawet o tym. Dobra, ale nieważne. W porównaniu do poprzedniego obrazka, no nie ma porównania. To jest zdecydowanie o wiele lepsze. Zaraz wam to pokażę.
Dobra, to jest y, nasze, nasz plane z teksturą, y, z teksturą cegieł. A to jest, a to teraz będzie nasz plane z teksturą cegieł i normal mapą, którą zrobiliśmy w jakieś, w jakąś minutę, dwie. Normalnie, żeby to wymodelować, no, dość dużo czasu by trzeba było poświęcić. Dlatego jednak opłaca się zapoznać z takim tematem jak normal mapy, normal mapping, szczególnie jeżeli się robi pod gry i potrzeba się, z-, <clears throat> się zmieścić w danej ilości poligonów. Dobra, jeszcze co idzie zmienić? Idzie zmienić to, że normalnie jednak te cegły nie są ustawione pionowo, <clears throat> tylko poprzecznie. To się tak ustawia. Się wybierze, wybiera tego plane'a, tabulator się włącza. <coughs> Tabulator się włącza. E, teraz przyciskamy T, dajemy unwrap, unwrap, no i to starczy. Teraz tu zmieniamy nasze okienko na U V Image Editor i tu mamy widać nasz render. Dajemy ściana duże jako pierwsza ściana i widzimy, że mamy to całkowicie ustawione. Tylko że mam to źle ustawione, ponieważ nam renderuje to jakby było obrócone, dlatego teraz to tego plane'a obrócimy o dziewięćdziesiąt stopni, dajemy R dziewięćdziesiąt, zeskalujemy go trochę i z tego co wiem, tutaj podzielę sobie ekrany, jeżeli nie znaliście tej funkcji, to no to już poznaliście, jest dosyć fajnie, tutaj tylko w tym rogu są takie trzy paski, trzeba je przytrzymać i przeciągnąć i w trzy D View dajmy sobie tak N, w opcji Display jest takie coś jak Textured Solid. Tutaj widać, że to jest jednak rozciągnięte po no po Y, dlatego tutaj teraz robimy scale. No i tutaj wysokość trzeba ogólnie nie. Tak, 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 tak. Tylko nie wolno wyjechać za <clears throat> końce tego. Dobra, jest dobrze.
To teraz tak, żeby po prostu usunąć te, ten, <clears throat> te dodatkowe okienko, które zrobiliśmy. Tu na dole mam właśnie też te trzy paski. Przytrzymujemy je i przeciągamy na drugie okienko. Dobra, skoro już mamy to dobrze zrobione, zobaczmy, czy nam się renderuje dobrze. Nie, renderuje się cały czas tak samo. To wszystko przez to, że tutaj w teksturach mamy <clears throat> ustawione jak, raczej piszę, jak one mają być ustawione, że się po prostu to samoczynnie generuje. Dlatego trzeba zmienić to na U V, mapę, naszą U V mapę użyć. Tak samo do drugiej tekstury. U V, U V mapa, no i tu flat to zostawić. Teraz jeszcze raz wyrenderujemy i mamy piękną ścianę. No i to by było na tyle. Teraz jeszcze różnica pomiędzy wszystkimi trze-, <clears throat> pomiędzy tymi trzema. Zapiszę to i wam pokażę. Tak, po pierwsze. To jest pierwsza, zwykła, normalna. To jest druga już z normal mapą. O wiele lepiej, ale jeszcze, no jeszcze tak nie do końca. A to jest już trzecia, fajnie ustawiona. Trochę duże te cegły, ale kto się będzie czepiał. No i to by było na tyle w tym poradniku. Cześć.